Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnej książkowej recenzji. Dzisiaj porozmawiamy o książce pani Klaudii Bianek, czyli o najcenniejszym podarunku. Standardowo, jak zwykle, na początku podziękuję wydawnictwu We need ya za to, że mogłam dostać swój własny, unikalny egzemplarz tej książki, która miała premierę trzydziestego października, czyli tak naprawdę zupełnie nie tak dawno, więc będziecie mogli już niedługo lecieć do księgarni albo zamówić ją przez internet, żeby jak najszybciej dostać właśnie ten tytuł w swoje łapki. Ale jeżeli aktualnie nie macie pieniędzy i chcielibyście dostać taki egzemplarz książki, właśnie tej książki, całkowicie za darmo, to czekajcie do końca filmu, bo wydawnictwo We need ya dało mi jeden dodatkowy egzemplarz właśnie specjalnie dla Was na rozdanie. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak go zdobyć, zaczekajcie do końca, a ja teraz Wam troszkę o tej książce poopowiadam i poopowiadam Wam również o tym, co ja o niej myślę. I już na wstępie mogę Wam powiedzieć, że gdy tylko się dowiedziałam, że pani Klaudia Bianek wydaje już drugą książkę w tym roku, byłam niesamowicie zachwycona. Recenzję pierwszej jej książki, czyli Jedyne takie miejsce, recenzję tej książki możecie znaleźć właśnie tutaj, bo książkę czytałam gdzieś na pewno w pierwszej połowie roku, chyba w okolicach kwietnia albo maja. Teraz sobie nie dam ręki uciąć, kiedy to dokładnie było, ale na, po-, na pewno było w pierwszej połowie roku. I po przeczytaniu tamtej książki byłam zachwycona. Jak się dowiedziałam, że pani Klaudia wydaje kolejną książkę, jeszcze w takim klimacie świątecznym, z cudowną okładką, którą pokochałam od pierwszego wejrzenia, to byłam zachwycona, ale byłam święcie przekonana, że jednak ten nowy tytuł nie będzie dla mnie aż tak zachwycający jak ten poprzedni, bo Jedyne takie miejsce bardzo mocno skradło moje serce i przez długi czas było takim numerem jeden książki w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ciężko to było przebić i stwierdziłam, że ta książka na pewno mi się spodoba, ale pewnie trochę mniej niż ta pierwsza. Słuchajcie, niesamowicie się zdziwiłam, bo tak naprawdę najcenniejszy podarunek jest dla mnie już teraz numerem jeden. Jak o nim myślę, to robi mi się ciepło na sercu i po prostu nie mogę doczekać się świąt Bożego Narodzenia. Bo właśnie w okresie świąt Bożego Narodzenia, czyli praktycznie przez cały grudzień, od samego przygotowania do świąt przez Boże Narodzenie i Sylwestra, toczy się akcja właśnie tej oto książki. Książki, w której nasza główna bohaterka Oliwia, która skończyła dwadzieścia lat, musi bardzo szybko wydorośleć, musi zająć się całą swoją rodziną, zająć się zarabianiem na życie, utrzymaniem rodziny i myśleniem o przygotowaniu świąt, które nie wiadomo, czy w jej rodzinie w tym roku się w ogóle pojawią. Matka kilka lat temu wyjechała do Anglii, miała wracać do domu, do swoich córek, do swojego męża, ale coś za bardzo jej to nie wychodzi. Wyjechała za granicę, żeby zarobić i wspomóc rodzinę, ale tak naprawdę ani się do niej dodzwonić, ani z nią jakoś dłużej porozmawiać. No, trochę ten kontakt z matką jest bardzo słaby. Ojciec choruje.
Odkąd matka wyjechała, on coraz bardziej z każdym dniem z żalu i tęsknoty popadał w nałóg alkoholowy, który nie jest najprostszy, który nie jest najłatwiejszy do przepracowania przez całą rodzinę, bo w nałóg łatwo popaść, ale strasznie ciężko z niego wyjść. A dodatkowo jej młodsza siostra Basia, która ma aktualnie piętnaście lat, przeżywa okres nastoletniego buntu. Jej oceny lecą na łeb na szyję. Tęskni za matką, uważa, że ojciec, że one obydwie ojca w ogóle nie obchodzą, więc po co dziewczyna ma się starać, po co ma się uczyć? Zresztą sama jej siostra zamiast iść na studia, to została w rodzinnej miejscowości, pracuje w piekarni i w ogóle praktycznie według młodszej siostry nic sobą nie reprezentuje. Oliwia stara się to wszystko po prostu zebrać do kupy i wszystkich członków swojej rodziny i samą myśl o tym, jak przeżyć z dnia na dzień, bo tak naprawdę jej marzeniem było iść na studia, realizować siebie, swoje marzenia, ale bardzo szybko musiała się z tego otrząsnąć, pójść do pracy i zacząć myśleć o tym, jak pomóc utrzymać, opłaci-, utrzymać rodzinę, opłacić wszystkie rachunki i zapewnić ojcu i siostrze jakiekolwiek jedzenie, a co dopiero jeżeli myśli o organizacji świąt, bo tak naprawdę święta Bożego Narodzenia są jej ukochanym okresem w całym roku. Jest tak zakochana w świętach Bożego Narodzenia, tak samo mocno jak ja, bo to są moje też ulubione święta w całym roku. Jej przyjaciółka Dominika często dopytuje Oliwię o jakieś romanse, o chłopaków, o randki. Nie może się doczekać, aż jej przyjaciółka w końcu podzieli się jakimiś pikantnymi szczegółami z jakiejś randki, z jakiegoś spotkania z chłopakiem. Niestety Oliwia podchodzi do tego bardzo praktycznie i rzeczowo. Ona na chłopaków po prostu nie ma czasu, bo ma tyle obowiązków i ma tyle własnych problemów, że nie chce dokładać sobie kolejnych związanych ze złamanym sercem, z uczuciami ulokowanymi nie w tym mężczyźnie, w którym by chciała. A jak na złość jej sąsiad, którego zwykle od kilkunastu lat traktowała z niesamowitą obojętnością, nagle zaczął coraz częściej się do niej odzywać, kręcić się niedaleko niej i po prostu zaprzątać jej niepotrzebnie myśli. Co się wydarzy w najbliższe święta Bożego Narodzenia w życiu Oliwii? Czy uda jej się ogarnąć swoje życie na tyle, żeby spędzić je szczęśliwie z rodziną, żeby móc powiedzieć, że zrobiła wszystko, że te święta Bożego Narodzenia faktycznie się odbędą? Jaki będzie ten najcenniejszy podarunek, który być może pojawi się w jej życiu? O tym Wam w ogóle nie powiem. Musicie tą książkę zdecydowanie przeczytać, żeby się o tym dowiedzieć. A ja teraz przejdę do tego, co mi się w tej książce podobało, bo tak naprawdę tego, co mi się nie podobało, chyba w ogóle nie ma.
Pani Klaudia pisze w sposób bardzo lekki, przyjemny i bardzo przystępny dla odbiorcy w każdym wieku. Czy to odbiorcy, który będzie młodzieżą, starszą bądź młodszą, czy to dla osoby troszkę starszej, tak jak ja, czy nawet wydaje mi się, że dla naszych mam, które chciałyby przyjemnie spędzić zimowy wieczór z jakąś lekką i niezobowiązującą lekturą, to właśnie te książki, książki pani Klaudii Bianek będą dla każdego idealne. Pani Klaudia sprawia, że od pierwszej strony my przepadamy w tą historię, my się wciągamy od pierwszej strony, my od pierwszej strony potrafimy się utożsamić z bohaterami i od pierwszej strony po prostu jesteśmy w nich zakochani i chcemy, żeby ich życie toczyło się jak najlepiej, przeżywamy każdy wzlot, każdy upadek, a tak naprawdę wiele problemów, które są poruszane w książkach właśnie tej autorki, nie są proste, nie są przyjemne, bo pani Klaudia sięga do po prostu przykładów z życia, gdzie pojawiają się w rodzinach takie problemy jak alkoholizm, jak wyjazd za granicę w poszukiwaniu chleba czy zarobków na to, żeby wspomagać rodzinę, która została w Polsce. W innych książkach były to tematy samotnego macierzyństwa, więc jest tu dużo takich problemów, które nam jest łatwo przyswoić, bo na co dzień być może w jakiś sposób się z nimi spotykamy, czy to w naszych własnych rodzinach, czy w rodzinach naszych najbliższych przyjaciół, znajomych, czy po prostu gdzieś o nich słyszeliśmy lub nie daj Boże, no takie problemy przytrafiły się nam. I są opisane w tak niesamowity sposób, że nie są z jednej strony ani przesadzone, takie odrealnione, ani z drugiej strony nie są jakoś tak mega bardzo wygładzone, tylko naprawdę czytając to wierzymy, że coś takiego mogło mieć miejsce w jednej z polskich rodzin. I właśnie z całego serca doceniam twórczość pani Klaudii Bianek właśnie z tego powodu, że to, co czytam, mogłoby mieć faktycznie, rzeczywiście miejsce. To nie są sytuacje oderwane po prostu od rzeczywistości, które czytam i zdaję sobie sprawę, że to nie miałoby sensu w rzeczywistym świecie, albo że bohaterowie są tak po prostu przeciągnięci, jakoś dziwnie wykreowani, że też są nierzeczywiści i tak naprawdę nigdy w życiu byście takiego człowieka nie spotkali. Oni są jak najbardziej po prostu ludzcy. Czytając historię Oliwii, która naprawdę ma w życiu bardzo ciężko, wiele rzeczy, w sumie połowa życia jej się po prostu powaliła w jednym momencie i z każdą kolejną stroną dowiaduje się o wyjeździe matki coraz więcej, o problemach ojca coraz więcej. Jej siostra z każdym rozdziałem, z każdą stroną dokłada jej jeszcze więcej problemów, A ona tak naprawdę chciałaby sprawić, żeby każdemu jej członkowi rodziny było po prostu dobrze, że ona stanie na rzęsach, będzie zmęczona i niewyspana, ale pójdzie do pracy, zarobi na to, żeby przygotować święta, żeby w tym roku święta także się odbyły, żeby były magiczne, żeby były spędzone w rodzinnej, ciepłej atmosferze. Ona nie będzie spać, ona będzie w domu jeszcze wszystko ogarniać i szykować, ale ona sama da radę, bo wie, że na ojca, na siostrę, a tym bardziej na matkę nie może liczyć. I takie silne bohaterki, które starają się być silne, ale w którymś momencie po prostu pękają i pokazują swoją słabą stronę, po prostu upadają, potykają się o ten nadmiar problemów, jest jeszcze bardziej ludzki, jeszcze bardziej rzeczywisty i jeszcze bardziej sprawia, że my wierzymy w to, że tak, z taką Oliwią e, moglibyśmy się spotkać jeszcze dzisiaj czy jutro, że że to jest osoba, która faktycznie istnieje, która żyje, która ma jakiś problem, a my byśmy chcieli zrobić wszystko, żeby jej pomóc. I prawda jest też taka, że w tej książce wydarzenia i atmosfera przygotowań do świąt, samych świąt i przygotowań do Sylwestra i Nowego Roku była tak bliska mojemu sercu, była tak wspaniale opisana i ja ją tak niesamowicie mocno odczuwałam, że po skończeniu czytania tej książki, jak popatrzyłam za okno i stwierdziłam, że dopiero rozpoczął się listopad, zrobiło mi się tak strasznie przykro, bo ja już się tak wczułam w te święta, w te przygotowania, w te ozdoby świąteczne, w dekorowanie choinki, w szykowanie prezentów, że po prostu już tak się nastawiłam, że to już teraz, to już zaraz, że jak skończyłam czytać, to zrobiło mi się strasznie smutno, że w sumie dopiero zaczął się listopad i jeszcze tak półtorej miesiąca do świąt, jak nie więcej. O, to było takie smutne, ale ta książka <laughs> jest tak bardzo warta przeczytania, że wiecie, jedynym jej minusem może być tak naprawdę tylko i wyłącznie to, że będzie to książka, która będzie dla Was w jakiś sposób przewidywalna, bo są wydarzenia, które Wy na pewno bez problemu przewidzicie, są w pewien sposób może jakieś mniej lub bardziej schematyczne, ale szczerze, to jest lektura, w której mi ta schematyczność zupełnie nie przeszkadza, bo dla mnie bardziej liczą się przeżycia bohaterki, jej wydarzenia, to co dzieje się w jej życiu i to ciepło, które mi się roztacza w sercu, czytając tą historię, niż to, że ona mniej lub bardziej będzie przewidywalna i my wiemy, jak jej relacje z pewnymi bohaterami będą na następnych stronach wyglądać lub jak cała historia się zakończy. A zakończenie, tak swoją drogą, jest zaskakujące. Mogę Wam już teraz powiedzieć, że ta historia, że najcenniejszy podarunek to nie będzie historia jednotomowa, więc jak przeczytacie ostatnie zdanie I się zdziwicie tak bardzo mocno jak ja, że serce Wam zacznie pękać, to się nie przejmujcie, bo z tego, co rozmawiałam już z panią Klaudią na Instagramie, jest już w trakcie pisania drugiej części tej historii i ja po prostu nie mogę się doczekać. Wiem, że tak naprawdę ta książka miała dopiero co swoją premierę trzydziestego października, ale ja już nie mogę się doczekać, aż złapię w swoje ręce drugą część i będę ją mogła przeczytać, bo ostatnie zdanie po prostu zwali Was z nóg, zostawi Was w takim po prostu, w takiej niepewności i ja nie wiem, co się dalej wydarzy i ja chcę wiedzieć, koniecznie chcę wiedzieć, co się wydarzy z Oliwią i z innymi bohaterami, bo no nie, tak się po prostu nie kończy książek. Po prostu nie, nie zostawia się bohatera tak, w szczególności święta, przed świętami i po świętach. Nie zostawia się tak czytelnika w ogóle. I już w sumie teraz nie zostało mi nic innego, jak po prostu gorąco polecać Wam tą książkę, bo jest naprawdę niesamowita. Ona Was otuli taką ciepłą kołderką, sprawi, że Wasze serduszka mocniej zabiją i po prostu będą chciały więcej i że naprawdę ta magia świąt przeniknie do Waszych domów. Nieważne, czy Wy ją będziecie czytać w październiku, w listopadzie, w grudniu, czy po prostu w styczniu, czy w lutym, czy nawet w wakacje. Po prostu ta książka jest tak przesycona atmosferą świąteczną, Bożym Narodzeniem i magią świąt, że jeżeli tylko zatęsknicie za świętami, to sięgnijcie po tą książkę i przypomnijcie sobie o nich w każdej dowolnej chwili, w każdym miesiącu tego roku, przyszłego roku. Nieważne, kiedy wy tą książkę będziecie czytać, na pewno będziecie się świetnie na niej bawić i na pewno będzie się Wam bardzo podobała, jeżeli gustujecie w ogóle w takich książkach, bo ja przepadłam. <laughs> Ja, ja kocham twórczość pani Klaudii i mam nadzieję, że, że będzie wydawała coraz więcej książek, bo ja bardzo chętnie je będę czytać. I prawda jest też taka, że to jest pierwsza książka, którą chyba w tym roku czytałam, która mi otwiera właśnie ten zimowy, świąteczny okres i cieszę się, że trafiło właśnie na książkę pani Klaudii, bo prawda jest też taka, że uwielbiam książki, które dzieją się w grudniu, które zahaczają o święta, które o tych przygotowaniach, samych świętach bardzo dużo mówią i właśnie gdzieś tam w tym okresie pojawiają się historie miłosne, jakieś romanse, dramaty mniejsze, większe, ale niestety nie każda książka potrafi tą atmosferę przekazać. Nie każda książka moim zdaniem się nadaje i tak naprawdę niektóre te świąteczne książki tylko po prostu są świąteczne albo w tytule, albo po prostu w tle akcji. A ta książka, książka pani Klaudii, Najcenniejszy podarunek, jest po prostu przesycona świętami, magią świąt, więc jeżeli wy, tak samo jak ja, bardzo mocno uwielbiacie właśnie ten szczególny okres w roku, to ta książka jest zdecydowanie dla Was. I zdecydowanie dla Was jest, bo We need ya, tak jak już Wam wspomniałam na samym początku, ofiarowało, ofiaruje któremuś z Was, komuś z Was, którejś z Was jeden taki egzemplarz na rozdanie, które też właśnie teraz może Wam troszeczkę omówię. Ten egzemplarz, który trzymam w dłoniach, jest mój i jest już taki mocno wymiętolony, jest po prostu mój, ja go nikomu nie oddam. Ale właśnie teraz będę Wam opowiadała o rozdaniu. Będę potrzebowała danych zwycięzcy, które później przekażę wydawnictwu i to wydawnictwo będzie Wam już bezpośrednio wysyłało nagrodę, więc ja jestem tylko takim pośrednikiem, żeby Wam zorganizować konkurs i możliwość zdobycia właśnie tej książki. Pamiętajcie, że książka może być zarówno dla Was, jak możecie już zacząć myśleć o świątecznych prezentach i wygrać taką książkę właśnie dla siostry, dla mamy, dla, dla przyjaciółki, dla kogoś najbliższego ze swojej rodziny. Więc tak naprawdę, jeżeli myślicie, że ta książka nie jest dla Was, to niekoniecznie musicie się poddawać i rezygnować z udziału w tym rozdaniu. Zasady są proste. Musicie odpowiedzieć w komentarzu pod tym filmem na pytanie, jaki jest Wasz najwspanialszy, najcenniejszy podarunek, jaki dostaliście na święta. Jeżeli takiego podarunku nie otrzymaliście, nie otrzymaliście takiego prezentu, który by był wart wspomnienia w komentarzu w odpowiedzi na to pytanie, to odpowiedzcie na inne pytanie. Jaki by był najcenniejszy podarunek, który chcielibyście dostać na święta? Co by Was tak właśnie najbardziej poruszyło i sprawiło, że byście wiedzieli, że to jest właśnie to, o czym zawsze marzyliście, co chcieliście dostać i to jest ten Wasz najcenniejszy podarunek. Wystarczy, że w komentarzu odpowiecie na jedno z tych dwóch pytań, z którym się bardziej jakby utożsamiacie i odpowiecie na nie, na nie w dwóch, trzech zdaniach, tak żebym wiedziała, o co chodzi i dlaczego właśnie ten konkretny prezent Wam podobał się najbardziej lub ten konkretny prezent spodobałby się Wam najbardziej. Spośród Waszych wszystkich zgłoszeń, spośród Waszych wszystkich komentarzy i wypocin wybiorę ten, który będzie mi się najbardziej podobał, który będzie najbardziej może kreatywny, w jakiś sposób ciekawy, może zaskakujący, a może po prostu urzeknie mnie swoją prostotą, albo ja wczuję się w klimat tego Waszego prezentu, czy to tego, którego dostaliście, czy to tego wymarzonego. Wybiorę zwycięzcę, dam Wam znać o tym, kto wygrał i w opisie pod tym filmem, i na Instagramie, i na Facebooku, więc dobrze, żebyście mnie śledzili w każdym z tych trzech źródeł. I gdy ogłoszę zwycięzcę, będę czekała na maila od zwycięzcy lub zwyciężczyni z oświadczeniem o tym, że mogę przetwarzać Wasze dane osobowe w celach wysyłkowych właśnie do wygrania nagrody i będę potrzebowała Waszego adresu, żeby przekazać go wydawnictwu, które Wam już bezpośrednio nagrodę wyśle. Rozdanie będzie trwało tydzień.
I po tygodniu postaram się jak najszybciej wybrać jedną z wiadomości, dać Wam jak najszybciej znać, żebyście mogli jak najszybciej otrzymać swój egzemplarz książki. I chociaż nie wspomniałam o wielu ważnych rzeczach związanych z rozdaniem, z tym, ile będzie trwał, kiedy się zakończy, kiedy ja wybiorę osobę, e, która wygra, ile czasu będzie miała się na, na to, żeby się do mnie zgłosić, wszystkie te ważne informacje są zawarte w regulaminie rozdania, które jest zawarte w opisie pod filmem. Koniecznie przeczytajcie cały regulamin, koniecznie ze zrozumieniem. Jeżeli byście mieli jakieś wątpliwości, dajcie mi znać, ja będę to wszystko wyjaśniać i tłumaczyć, bo tak naprawdę wpisując komentarz i biorąc udział w rozdaniu, akceptujecie regulamin, który jest na stronie. Więc jeżeli jakimś cudem ja bym wybrała Waszą odpowiedź, a Wy nie będziecie spełniać regulaminu, to niestety szansa wygranej przemknie Wam tuż koło nosa, a szkoda z tego po prostu rezygnować i szkoda po prostu taką szansę zaprzepaścić. Więc po pierwsze, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Po drugie, mam nadzieję, że ta recenzja w jakiś sposób Wam się spodobała i zostawicie mi chociaż kciuka w górę, żebym wiedziała, że faktycznie tak jest, że ten film Wam się spodobał. Po trzecie, przeczytajcie bardzo dokładnie regulamin, jeżeli chcecie wziąć udział w rozdaniu. I jak, jak już się na to rozdanie zdecydujecie i zostawicie swój komentarz, to będę Wam niesamowicie wdzięczna i będę trzymać za każdą jedną osobę bardzo mocno kciuki i wierzę, że ta książka od wydawnictwa We need ya i od pani Klaudii Bianek trafi w naprawdę dobre i odpowiednie ręce, a tym, którym się nie uda, nie martwcie się, to nie jest pierwsze i to nie jest ostatnie rozdanie, które pojawi się na tym kanale. Będę robiła wszystko, żeby tych rozdań pojawiało się jak najwięcej, żeby jak najwięcej osób mogło wygrywać, bo tak naprawdę ja bym te książki chciała rozdać każdej jednej osobie, ale niestety nie mam takiej fizycznej możliwości, więc proszę, nie poddawajcie się. Ja trzymam za Was kciuki, czekam na Wasze odpowiedzi, czekam na Wasze zgłoszenia, nie mogę się doczekać momentu, w którym wyłonię zwycięzcę i mam nadzieję, że widzimy się wkrótce w kolejnym filmie. Tak więc trzymajcie się ciepło, do zobaczenia wkrótce. Pa!